Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestuję i zaprezentuję jak na pierwszy rzut oka dość dziwaczną maszynę Zipro Climber. Producent zapewnia, że jest to połączenie orbitreka, stepera i schodów. Za chwilkę opowiem Wam o tych podstawowych parametrach, które interesują mnie najbardziej jako nabywcę maszyny. Pełen opis zobaczycie za chwilkę pod filmem. Przygotowałem sobie tutaj na dole małą ściągę, żeby nie popełnić żadnego błędu. Długość maszyny dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Zwróćcie uwagę, jak ona jest kompaktowa, także zmieści się nawet w najmniejszych pokojach. Szerokość sześćdziesiąt cztery centymetry, wysokość sto pięćdziesiąt osiem centymetrów. Waga produktu trzydzieści pięć kilogramów, także bez problemu osoby słabsze, osoby silniejsze mogą sobie tą maszynę przesunąć na siebie. Wchodzą, wchodzi ona wtedy na rolki transportowe i możemy sobie nim przejechać z jednego punktu do drugiego. Maksymalna nośność, jaką podaje producent, wynosi sto dwadzieścia kilogramów. Mamy tutaj manualną regulację i magnetyczny system oporu, także sterujemy sobie obciążeniem za pomocą tego pokrętła, który jest przy wyświetlaczu. Właśnie Wam to zaprezentowałem. Koło zamachowe. Tutaj tak naprawdę nie ma jakichś, e, e, szczegółowych informacji. Według zamówienia na Allegro wynosi siedem kilogramów, ale zwróćcie uwagę, jak to koło jest duże, masywne. Jestem przekonany, że ma ono około piętnastu kilogramów. Długość kroków w tej maszynie wynosi tylko siedem centymetrów, rozstaw między stopami piętnaście centymetrów. Także patrząc właśnie na te parametry, ta maszyna powinna pracować bardziej jak stepper niż orbitrek. Zaprezentuję Wam teraz, jak osoba o moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i wadze sto kilogramów będzie wyglądała na tej maszynie. Będę opowiadał Wam o pierwszych wrażeniach. Obciążenie mam ustawione na jedyneczkę, łapię za te rączki, gdzie mamy blaszki do pomiaru pulsu. Sylwetka wyprostowana, kro-, krok ewidentnie czuję, że jest bardzo krótki, rozstaw między stopami w zupełności mi wystarcza i powiem Wam, że bardzo fajnie się trenuje na tym orbitreku, tak się podskakuje do dołu, do góry i rzeczywiście pracuje jak stepper, jak jakieś schody. Naprawdę ten ruch jest bardzo przyjemny.
Później Wam to zademonstruję, ale tak, mamy tutaj bardzo dużo chwytów. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Możemy się położyć podczas treningu. Także naprawdę każdy znajdzie odpowiednią pozycję na tej maszynie. Osoba niższa, osoba wyższa będzie czuła się na pewno komfortowo. Dodam teraz więcej obciążenia, ustawię na maksimum. Czuć tą różnicę. W skali od jeden do dziesięciu dałbym taką piątkę. Jak oglądaliście wcześniejsze moje filmy, to pewnie znacie moją opinię na temat tych maksymalnych obciążeń, powiedzmy to w tych budżetowych maszynach. Zakładam, że producenci specjalnie ustawiają te obciążenia troszkę mniejsze, te maksymalne, bo wtedy zużycie maszyny, wszystkie te przeciążenia na tuleje, na łożyska są dużo większe, jeżeli mamy du- dużą możliwość ustawienia sobie tego maksymalnego oporu i orbitrek po prostu wytrzyma o wiele krócej. Jeśli chodzi o tą maszynę, powiem Wam szczerze, że jestem zachwycony, że za tak niewielkie pieniądze można kupić naprawdę bardzo przyzwoity Orbitreko stepper. Wracam do jedyneczki. Podczas takiego spokojnego treningu cardio maszyna pracuje bardzo cicho. Nic nie stuka, nic nie puka. Zaraz jeszcze przyspieszę, postaram się wykonać jakiś taki delikatny interwał. Także ustawię na trójeczkę. To, co tam się obija, to są sznurówki od butów. Poza tym nie słychać żadnych niechcianych dźwięków. Powiem Wam szczerze, że troszeczkę tylko potrenowałem i już czuję, że moje mięśnie naprawdę mocno popracowały. Ustawię na jedyneczkę. Wrócę jeszcze może do samej stabilności maszyny podczas treningu. Nie jestem dość niski, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, a naprawdę ta maszyna jest bardzo stabilna. Nie buja się na boki. Zakładam, że ciężko będzie się przewrócić nią do przodu, do tyłu. Może łatwiej, ale naprawdę trzeba się postarać, żeby to zrobić. Na boki jest bardzo stabilna. Ten przedni stabilizator jest dość szeroki, także naprawdę na maszynie czuję się bardzo bezpiecznie. Wiele osób pewnie teraz powie, ale co to jest za orbitrek, który nie ma tych rączek ruchomych. Powiem Wam szczerze, że ostatnio bardzo dużo, bardzo dużo wykonuję treningów na orbitreku jako rozgrzewka, około piętnastu minut przed treningiem siłowym.
Bardzo rzadko trzymam za rączki ruchome. Odpalam sobie jakiś film na YouTubie, łapię za te rączki nieruchome i właśnie w takiej pozycji najczęściej wykonuję swój trening cardio. Na samym początku bardzo martwiłem się o tą kolumnę, że ona będzie jakoś mi się mocno bujała, ale zwróćcie uwagę, że ona jest naprawdę bardzo stabilna, nie buja się do przodu, do tyłu, ani na boki. Stoi bardzo sztywno, pewnie. Naprawdę nie ma się tutaj do czego przyczepić. Huh. Kawał fajnej maszyny, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Troszkę o jakości wykonania. Nie mam niestety tutaj stabilizacji, także ten obraz pewnie będzie Wam troszkę latał na boki. Mamy tutaj wyświetlacz, nieduży, ale czytelny, z taką półeczką na telefon. Regulacja obciążenia, blaszki do pomiaru pulsu. Zwróćcie uwagę, ta kierownica ile ma chwytów, także naprawdę każdy znajdzie odpowiednią pozycję dla siebie. Bidonik. Przechodzimy dalej. Ten stabilizator przedni, gruby, szeroki, dzięki czemu naprawdę maszyna pracuje bardzo stabilnie. Rolki transportowe. Tutaj mamy tą prowadnicę. Osobiście bym tutaj smarował smarem silikonowym, takim jak do większości orbitreków z przednim napędem. Tutaj podstopki, tylny stabilizator, to duże koło zamachowe. Jakość wykonania w takim macie. Naprawdę na żywo bardzo ładnie ten orbitrek wygląda. Nic nie stuka, nic nie puka, plastiki, bardzo cichutko wszystko pracuje. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny orbitrek za bardzo uczciwe pieniądze. Przejdźmy teraz do podsumowania dzisiejszego odcinka. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że nikt mi nie płaci za ten film. Nie dostałem tej maszyny za darmo. Kupiłem ją za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i mam na to wszystkie dokumenty. Jeżeli chcecie, nie wierzycie mi, piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Będę prywatnie na to wszystko odpowiadał. Czy warto kupić ten orbitrek, stepper i schody w jednym? Osobiście uważam, że za te pieniądze jest to świetny wybór. Maszyna jest kompaktowa, pracuje cichutko, płynnie. Nie ma tutaj się naprawdę do czego przyczepić. Osoba wysoka, osoba niska zrobią bardzo fajny trening właśnie na tym sprzęcie. Także gorąco Wam go polecam. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.